Moi drodzy, nie wiem, czy nas widać. Tam jest gdzieś hala. My już idziemy spać. <laughs> Widzimy się jutro, jak będziemy wstawać wcześnie rano. Dobranoc. My już jesteśmy na...
Czekajcie.
Na czym jesteśmy? Na dworcu.
Na peronie czekamy na pociąg.
Chyba już przyjechał, ale czekamy na Kasję, poszła siku.
O nie! Hej widzowie, jedziemy do Gdyni.
A zamknij swoje oczy.
Nie.
Ale czernie.
Nie umiem się malować, widzowie. W poprzednim życiu byłam chłopakiem i dlatego teraz jestem biseksem.
Hej.
Okej.
<laughs> Jak tam u ciebie?
No, szału nie ma, dupy nie używa. <laughs> Poziom niewyspania -6. Make-up nie make-upuje, chcę na plaży się spalić.
Oto puder Hali. Wszystko jest w pudrze. Wszystko.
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 Patrzcie, matowa, świecąca, matowa, <laughs> świecąca.
<laughs> A polecasz ten puder?
Polecam ten puder, jest naprawdę spoko. Za 8 zł, <laughs> jak za darmo, a starcza na rok.
Ej!
Jesteśmy już w Gdyni.
Jesteśmy pod apartamentem naszym i czekam, aż pani posprząta ładnie.
Nie jest to Barcelona, niestety. Ja tylko chciałam powiedzieć, że przyjechałam nad morze, a tu wszędzie góry są.
Pokażemy wam później nasz apartament, który wygląda jak dom zwykły.
No dosłownie i takie osiedle w ogóle, nie?
No.
I jeszcze okopy obok, fajnie. A czego się spodziewać po tym, jak ja to rezerwowałam.
Musimy
I ja, pamiętacie, ja wam powiedziałam coś typu, ale super, blisko plaży. I wy, dobra, rezerwuj. I zarezerwowałam. No i mamy okopy. Daleko od wszystkiego.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Prawda.
poczekać kilka... Musimy <laughs> poczekać 10 minut, aż pani posprząta.
Słuchawki dziecko.
Oprowadzimy was po naszym apartamencie. Cicho. Zaczynamy. Tutaj mamy kuchnię.
Ej, my mamy, co to jest telewizor?
Taką.
Nie wiem, co to jest.
Tu mamy kanapę, tutaj szafę dużą w ogóle.
No kibel nie jest jakiś.
Super jest. Jest łóżeczko. Tak to wszystko wygląda. Jak ci się podoba? <laughs>
Podoba, fajnie. Dostaliśmy 4 szampany.
O, łazienka też jest ładna. Tak wygląda. Ja sobie odpoczniemy, przebierzemy się i co robimy?
Idziemy na gofra.
<laughs> Tak.
Gofra?
Jedzenie. Jak mi się wszystkie kłaki mi się do ust przyklejają. Zadowolona.
Na plażę.
Powoli idziemy.
Idę na plażę.
Naszą drogę, właśnie na naszą drogę powaliło się drzewo.
Oj. My idziemy nadal na plażę. Droga jest wyboista, że tak powiem. Gorzej będzie wracać, bo iść to jeszcze...
Wymagająca. No i właśnie o tym pomyślałam, że my tu wracać chyba będziemy przez to centrum.
No, bo iść tutaj to jeszcze okej, ale widzę, że z powrotem mogą być problemy. Lekkie. Dlatego, że zobaczcie, jak to wygląda. My jesteśmy na takim pagórku, a to jest wszystko w dół. Tego nawet nie widać tutaj. Moi drodzy, kąt nachylenia tutaj jest bardzo, <laughs> bardzo niski, w sensie wysoki.
W telefonie. Ej, też widzę koronę. Nie koronę, tylko wodę.
Czujemy się trochę jak w górach. Kasia mnie wyprzedza.
Wyszłam z rezerwatu, <laughs> jestem kolejnym.
Mi
Mi to przyniosło już wystarczająco endorfin. No. Oj, ten skrót jest dosyć dziwny.
O, jaki fajny skrócik.
Ej, no ja nie zejdę takim stromym, nie ma szans. Ja mam nogę złamaną.
<laughs>
Nie, ja się tu naokoło. Chyba.
Ja idę.
Nogawkę mam mokrą!
Ja mam całe buty mokre, prawda? Mi zalało całe buty. Poszłyśmy plażą i ogólnie przejścia nie było żadnego piaszczystego. Musiałyśmy <laughs> zdjąć buty i iść po prostu plażą, nie? Ja wam pokażę, co teraz dziewczyny robią, bo one się wróciły, ale tam wcześniej też nie dało się nigdzie zejść. Także <laughs> dziewczyny idą.
Nie, masakra, ja już nie jestem. Ja nie ma szans, ja już więcej nie na tą plażę. Ja zmieniam nosek na Sopot.
Mamy na gofra, gofra, gofer nad Morzem Polskim. Jestem taka głodna, chłopaki. Tak mi się jeść chce.
Ja wam opowiem, widzowie, co my robimy na plaży.
Przez taką plażę jakąś. Wyszliśmy przez las, były góry, doliny, przyjechałyśmy nad morze, a były góry. I szłyśmy jakby koło plaży i są tak ogromne fale, że nas prawie zalało i ja prawie się popłakałam, bo szłyśmy po takim wzniesieniu i woda obijała o mur. I ja przysięgam, ja się tak boję i wody i wysokości. I ja tam miałam kombo i mi się płakać chciało. I ja zawróciłam w pewnym momencie z Basią i <laughs> poszliśmy jakby w las, ale tam nie było dalej przejścia, musieliśmy przejść koło tego okropnego, ale przeżyłyśmy i jesteśmy, więc już nikt tam nie pójdę więcej. Pozdrawiam.
Będziesz robiła test.
Ej, ale ładnie.
Wizualnie? Cute.
Musicie poczekać na nasze, bo też chcę zrobić zdjęcie. Proszę. Wiem, Kala, jesteś głodna, ale musisz trzymać.
Jejku.
Proszę.
Nie mogę teraz wam powiedzieć, jak smakuje, bo mam influencerkę w ekipie.
Słodkie. Basia też chce zdjęcie z gastrą Kali telefonem?
Jak Kala?
Widzowie.
Mogę.
Dobry.
Dobre?
Nie czuć jakoś wybitnie tej pistacji, ale jest dobry, no. Ta malinka, ojej. Pychotka.
Tylko ja nie wyglądam tak.
Serio.
A musimy jeszcze recenzję gastro. Daj, to nagram Basię. Znaczy 4 gry. 3, 4. Dobry.
Dobre ciasto.
Tak, dowolą.
Ocena od 1 do 10?
10.
Ocena od 1 do 10? Ocena od 1 do 10?
Basia, opowiedz.
7,5. Basia marudzi.
Kochani, wylała nam się kawa <laughs> Kasi na spodnie. I tu, mi na torbę. I tu wszędzie. I, o, jeszcze nam chusteczki zwiało. Super, po prostu. Kochamy polskie morze, uwielbiamy ten klimat. Stwierdziłyśmy, że pójdziemy
Siostra, co no?
na... Czekaj.
Port.
Nie.
Promenada.
Spacer.
Spacer.
Pójdziemy na spacer i dotarłyśmy do mega ładnego miejsca.
Ja w szoku, ja nie wiedziałam o istnieniu takiego, tak szczerze.
Przyszłyśmy na pizzę. Jak będzie dobra, to <laughs> damy wam nazwę. A myślę, że będzie dobra, miała dobre opinie na Google.
Jestem głodna.
No, jesteśmy głodne i ja jestem już zmęczona, dziewczyny.
Też. Ja dzisiaj jestem wykończona.
A na twarzy to ja mam tyle piachu, <laughs> że serio, jak się dotknę, to tylko czuję grudki.
A tak przeszło, no.
Ja mam z błyszczykiem razem ten peeling z błyszczykiem miałam.
Zjemy. Zjemy, idziemy do Biedronki. Nie wiem, co później. Zobaczymy.
No ten zachód, nie wiem, chyba nie zdążymy nawet.
Później wódka i słońce.
Zdążymy.
Zdążymy na zachód?
Szach myje się pierwsza.
To ja już miałam w głowie szachowanie, miałam wyjść i wam zaszachować, że nie myję się ani pierwsza, ani ostatnia. I zapomniałam. Pozdrawiam.
Ja się umyję pierwsza. To jest dla mnie raj. Raj na ziemi to będzie, widzowie.
Ej, to ja już pies z tobą? Może będziemy się wymieniać.
O Jezu.
Ojej.
Ej, 4, nie, czekajcie, 3 noce.
Rotacja koleżanek.
No to... No, każda z każdą.
Każda z każdą będzie spać?
No, robimy. Nie, wiecie. Napiszmy do Andrzeja Dudy, żeby mnie odebrał to jowo. To działa? Ej, pachnie rzeczywiście tak Nie, perfumem i stylem.
Gównem.
<laughs> Luksusowe czerni. Luksusowa czerń. Chcę pomóc ci tym?
O, może rozdać, bo się nie chce.
<laughs> A tasowałaś?
To przełożyłam 3 razy.
Przetasuję. Bo jesteś dziadem.
Ja to...
Ja się już czuję taka padnięta, że jak dotknę głową poduszki, to chyba zasnę.
Ja na pewno nie. Ja daję sobie 6 zdrowych godzinek. Ja jestem typem podróżnik z survival. Ja nie potrafię za bardzo.
Ogólnie skrócimy wam dzisiejszy, może nie cały dzień, ale już pobyt na plaży tutaj, gdzie my jesteśmy.
<laughs> Dzikiej plaży.
A więc tak jak widzieliście, szłyśmy tam lasami takimi.
To prawda.
I okazało się, że ta plaża nasza to ma może...
3 metry szerokości.
<laughs> No.
Dzika, taki dzikus totalny.
No, to prawda. Tam nawet ludzi nie było w sumie.
I no nie było ludzi.
Tam był jeden pan, w ogóle miał koszulkę z Pitbulla, jakiegoś pieska i ciągle się nas patrzył.
<laughs>
Jakby nas zaczął gonić, to...
A wiem, który, no.
No, to nie wiem, co bym zrobiła.
I ogólnie tam nawet nie ma, nie no, trochę miejsca piasku suchego jest, ale nie dużo. I jeżeli chodzi o taką plażę bardziej cywilizowaną, no to musimy niestety lub stety, bo są tego wady i zalety, przejść sobie trochę dalej.
Prawda.
Jutro planujemy jechać, iść najpierw na plażę,
I właśnie, bo jeszcze to możemy ogarnąć, jak się tam dostać.
a później pojechać do Sopotu, więc obejrzyjcie też następnego vloga, który będzie jutro. Teraz Kala się myje, <laughs> a my siedzimy.
Czekamy, aż ona się umyje.
Nie wiem, czy się już żegnać na dzisiaj. Może jak Kala przyjdzie.
Możemy. No, o.
Ja chcę do mamy. Nie, to ślisko.
Jezu. O, nie wytrzymam.